Odwiedzamy dzisiaj członków Koła Inżynierii Chemicznej i Procesowej. Jest z nami Szymon. Opowiedz mi proszę, co tutaj znajduje się przed nami, co to za projekt?
Witam Was bardzo serdecznie. To, co tutaj widzicie, jest to, krótko mówiąc, instalacja, która służy do produkcji piwa.
E, jakaś nazwa tego waszego piwa? Skąd w ogóle pomysł, żeby, żeby akurat piwo?
Nasz wydział nazywa się Wydział Inżynierii Chemicznej i Procesowej, w skrócie IChiP. Instalacja się nazywa IChiPiwo. Skąd pomysł? Można rzec, że produkcja piwa jest jednym z najstarszych procesów w ogóle inżynierii chemicznej uprawianych przez ludzkość, więc jest to pewnego rodzaju nasz ukłon w stronę korzeni.
Wszystko to, co tutaj jest przed nami, przygotowaliście sami?
Tak jest. Oczywiście pomijając takie elementy no, stricte kupne, jak kapslownica, śrutownik czy chłodnica, no bo to nie ma co samemu tego budować, ale ta instalacja, w której przebiegają pierwsze fazy powstawania piwa, to, to jest nasz projekt, nasze wykonanie, nasze uruchomienie i testowanie.
Kiedy ten projekt się zaczął i jak dużo czasu zajmuje wam przygotowanie takiej jednej partii piwa? Nie wiem nawet, jak to określić.
Warka. Jedna porcja piwa, która powstaje w jednym procesie, nazywa się warką. Poważnie to ruszyło jakoś we wrześniu. Wtedy powstała też pierwsza warka. Na koncie mamy dotychczas sześć warek. Taka partia, jeśli chodzi o te pierwsze procesy, czyli zacieranie słodu, warzenie, podczas którego piwo chmielimy i zlewamy na fermentację po ochłodzeniu, no to zajmuje kilka godzin. To siedzimy tutaj zazwyczaj cały dzień po prostu, każdy ma coś do roboty. Natomiast kiedy zlejemy już brzeczkę, bo ta ciecz na tym etapie zwie się brzeczką, no to wszystko jest potem w rękach drożdży. I fermentacja, która się wtedy właśnie rozpoczyna, no to zależy oczywiście od stylu piwa, ale jest to czas rzędu tygodnia, dwóch. Kiedy fermentacja dobiegnie, dobiegnie do końca w fermentorze i drożdże zakończą swoją pracę, piwo rozlewamy do butelek i trzeba tę fermentację jeszcze na moment wznowić, tak żeby piwo się nagazowało. Dotychczas dwutlenek węgla, który jest produktem fermentacji z fermentora, uciekał, ale na tym etapie już zależy nam na tym, żeby on w piwie pozostał. Dlatego dodajemy do piwa troszeczkę cukru, drożdże wznawiają proces, piwo się gazuje. Później odstawia się je do leżakowania, zależnie od stylu piwa oczywiście wynika z tego długość tego okresu. Niektóre piwa nadają się do picia Już od razu, im świeższe, tym lepsze, natomiast są takie gatunki, które leżakują bardzo długo. No, w tym celu y, służy nam lodówka programowana. Leżakowanie przebiega zazwyczaj w niższych temperaturach. To są przykładowe słody. To jest, to jest zestaw słodów do piwa w stylu porter angielski. To jest słód pale ale, jęczmienny oczywiście. Tutaj mamy, tutaj mamy też jęczmienny słód karmelowy i słód palony, który odpowiada za kawowo-czekoladowe aromaty piwa oraz jego barwę. Zasada działania instalacji jest bardzo prosta. Wiele komercyjnych produktów opiera się również na niej. Jest to uproszczenie metod domowych, które polega na tym, że całkowicie możemy pominąć proces filtracji. Jest to proces, który najbardziej na tym etapie wydłuża nam powstawanie piwa, powstawanie w zasadzie brzeczki do fermentacji, bo oczywiście fermentacja tutaj jest najdłuższym procesem. W, w tym kotle, który tutaj widzicie, yy, znajduje się teraz wkład zacierny, w którym umieszczamy słód między dwiema płytami sitowymi. Yy, natomiast ciecz, która przemywa to, to złoże, cyrkuluje tutaj w zamkniętym obiegu, yy, jest zasysana przez pompę. Yy, tutaj króć, króćcem wylotowym idzie na pompę. Pompa tłoczy tę ciecz na grzałkę cztery kilowatogodziny. Zaworem znajdującym się za grzałką regulujemy przepływ i ciecz podawana jest pod złoże i przemywa. Przemywa je od dołu. Następnie przelewa się górą i, i obieg się zamyka. Więc zasada bardzo prosta.
Jakie plany na przyszłość? Zwojujecie rynek piw, wprowadzicie własne marki, czy robicie na użytek swój i uczelni?
To jest dosyć zawiła kwestia, yy, zwłaszcza jeśli chodzi o koncesję i sprzedaż tego piwa. No, na razie nie mamy absolutnie planów tego typu, yy, więc wszystko jest na użytek uczelni, w zasadzie wydziału. Yy, Jednym z głównych celów w ogóle istnienia tego przedsięwzięcia, no to jest dydaktyka, czyli studenci warzą, warzą piwo w ramach zajęć i, i uczą się poszczególnych procesów jednostkowych i ich, ich zbicia w całość. No na pewno będziemy w najbliższej już przyszłości prowadzili kolejne warki. Dotychczas zrobiliśmy dwa razy India Pale Ale, z czego drugie było mocno nachmielone na zimno. Jest taka ciekawostka, że chmiel można dodawać również w trakcie fermentacji do fermentora. Wtedy, wtedy jest bardzo silnie wzbogacane w aromaty. Inne piwa, jakie zrobiliśmy, to był dry stout, czyli takie, takie ciemne, ciemne wyspiarskie piwo typu, typu Guinness. No, Guinness tutaj jest komercyjny oczywiście.
Zrobiliśmy altbier i witbier. I teraz tydzień temu studenci uwarzyli na, na tych zajęciach Brown Ale. W planach mamy takie piwa jak właśnie porter angielski, jak stout owsiany. Uderzymy również w dolną fermentację, czyli marcowe. Tam mamy jakiegoś, jakiegoś pilsa, widzę. Więc regularne warki. Potem ewentualnie jakaś modyfikacja tych przepisów. Na, na, na pewno będziemy jakoś kombinować, żeby je, żeby je ulepszać, zwiększać wydajność procesu. Innym bardzo ważnym celem istnienia całego projektu jest to, czym od lat się zajmuje nasze koło, czyli popularyzacja nauki, konkretnie popularyzacja naszej dziedziny nauk technicznych, prawda, czyli inżynierii procesowej. No, jakby nie patrzeć, produkcja piwa jest to inżynieria procesowa w czystej postaci. Mamy tutaj mnóstwo procesów jednostkowych, takich jak wymiana ciepła, wymiana masy, transport medium, prawda?
Muszę ci powiedzieć, że to brzmi to ciekawie, że w ramach zajęć można warzyć piwo. Jestem też bardzo ciekawa, jak to piwo smakuje. Czy macie jakąś wersję degustacyjną dla gości, albo możecie nam pokazać, jak ono wygląda już po uwarzeniu?
Ale oczywiście, z przyjemnością. Proszę bardzo. To jest piwo typu dry stout. Na zdrowie.
Kończymy naszą wizytę na Wydziale Inżynierii Chemicznej i Procesowej. Piwo przetestowane. Ja daję dziesięć na dziesięć. Wasze zdrowie.